Pan Dariusz Bajer, proszę Państwa, wielkie brawa. Mariusz Koblańczyk jako luzak. Konie Haklej i Narcyz. Pabianice, proszę Państwa. Tutaj już jest ostro, przyspieszają. Przeszkoda numer 4, czysto. Szóstka czyściutko. Tutaj można rozpędzić konie. Dosyć długi kawałek do przeszkody. Ósemka czysto. No i proszę Państwa, tutaj będziemy mieć niezły czas. Zobaczymy. Wielkie brawa dla Luzaka, bardzo dobrze pracuje. I uwaga. Linia mety, wielkie brawa, proszę Państwa.